Ruszyły w dystans i rozpoczyna się pasjonująca walka. Popatrzmy, nikt na razie nie ma ochoty przesunąć się do prowadzenia, objąć, właśnie dyktować tempo. Robi to na razie Kundalini, ale gdyby tylko zasygnalizowała, widzimy, że do przodu przechodzi Invisible Dubai, a zatem on, tak jak to czynił w większości wyścigów, zaczyna dyktować tempo. Już konie mijają celownik. Na prowadzeniu jest Invisible Dubai, na drugim miejscu Daredevil, a ci faworyci schowani. Widzimy, że w środku stawki na jakimś szóstym, może nawet siódmym miejscu galopuje Camerun pod Piotrem Piątkowskim, a na froncie cały czas Invisible Dubai, na drugim miejscu jest Daredevil, na trzeciej pozycji Frenchie Lebec.
A więc tak jak się spodziewaliśmy, podyktował tempo Invisible Dubai, tym razem jednak troszeczkę ostrożniej, nie tak mocno, aczkolwiek jak na ten elastyczny, grząski tor jest tempo mocne, ponieważ stawka bardzo mocno się rozciągnęła, dosyć ofensywnie przeprowadzona znowu Kundalini, podobnie jak w Nagrodzie Krasnym, na czwartym miejscu Ołksicka, czyli najlepsza klacz na torze w środku stawki, w żółtej czapce ogląda się Piotr Piątkowski, szuka Szczepana Mazura, patrzy, gdzie ten Szczepcio się ukrył, a Szczepcio na Patronusie jedzie za nim. Tutaj wszystko powinno się rozegrać na prostej. Trudno jest wygrać Wielką Warszawską, tak jak Dixieland czy Intense z miejsca do miejsca, to zdarza się naprawdę rzadko. Od pola dosyć blisko ustawiony Lucky Peter, on może pokrzyżować szyki faworytom.
Fantastyczna walka wielkiego mistrza Piotra Piątkowskiego i niezwykle utalentowanego, ale wciąż młodziutkiego, nastoletniego Szczepana Mazura. Na razie Szczepan Mazur schowany za wielkim mistrzem. Przy kanacie widzimy Piotr Piątkowski w biało-czerwonym stroju. Szczepan Mazur dosiadający Patronusa jest tuż za nim, także pilnujący kanata, cały czas na prowadzeniu Invisible Dubai. A zatem na razie ta Wielka Warszawska roku 2013 przebiega w podobny sposób, jak to miało miejsce w ubiegłym roku. Tam także do przodu rwały dr Daches, Klan i Salam, ale Camerun spokojnie czekał na ostatnią prostą na to, by wyjść, przyspieszyć i wygrać. Ale czy wygra również w tym roku? Popatrzmy, pasjonujący wyścig, niesamowita sytuacja. Cały czas na prowadzeniu Invisible Dubai. Daredevil jest na drugim miejscu, przechodzi do przodu także Frenchie Lebec, ale już zaczyna także finiszować Szczepan Mazur i Patronus. Gdzie jest Camerun? Camerun przy kanacie patrzy, co robi Szczepan Mazur, jak żeby czekał. Jeszcze 250 metrów do zakończenia wyścigu. Ruszają już wszystkie konie, rozpoczyna się walka o zwycięstwo w tej gonitwie. Pasjonujący, wspaniały widok. 10, 12 koni cały czas w walce o zwycięstwo, odpada Daredevil. Popatrzmy, co się dzieje. Patronus przechodzi do przodu. Patronus obejmuje prowadzenie. Patronus jest coraz bliżej zwycięstwa, ale także zaczyna finiszować tutaj polem, ale popatrzmy na Patronusa. Patronus chyba pod Szczepanem Mazurem jest blisko zwycięstwa, ale także Kundalini. Kundalini włącza się do walki. Czyżby klacz okazała się najlepszą w Wielkiej Warszawce? Wielkiej Warszawskiej Patronus czy Kundalini? Patronus jednak jest pierwszy i Szczepan Mazur wygrywa tę wspaniałą gonitwę, a zatem Szczepan Mazur i Patronus.